Witam Was w odcinku podsumowującym sezon czwarty samochodów moich widzów. Wiem, że kazałem Wam długo czekać na serię z widzami, zatem już zaczynam to nadrabiać. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, kto wygrał sezon czwarty samochodów widzów, a już za tydzień spodziewajcie się odcinka, który otworzy nowy sezon, sezon piąty. Także nadsyłajcie fotki swoich lub rodziców samochodów, a teraz przechodzimy do zestawienia. Wiktor wysłał nam z kolei Audi Q siedem o mocy silnika trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Auto jest jego taty. Pojemność silnika cztery i dwie dziesiąte litra, V osiem, rok produkcji dwa tysiące osiem lub dwa tysiące sześć. Do końca Wiktor nie jest pewny. Auto ma dwieście dwadzieścia koni mechanicznych i to by było na tyle z opisu. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, bo taki został wysłany. Darek wysłał nam Mazdę M X pięć z dwa tysiące szóstego roku. Auto ma manualną skrzynię biegów i składany dach. Pojemność silnika to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych. Mazda to kosztowała go pięć tysięcy funtów. Jest to według niego sporo, lecz jest ona zadbana, więc była warta swojej ceny. Mazda miała trzech właścicieli. Minusem tego auta jest to, że w lato jest w niej zbyt gorąco, natomiast w zimę jest za zimno. Mimo tych wad, auto jak najbardziej poleciłby każdemu, kto jest fanem takich małych sportowych samochodów. Mazda to jest powypadkowa, ponieważ sam miał nią przygodę. Pewnego dnia jechał w nocy przez las i wyskoczyła mu sarna. Lekko się o nią otarł, zderzak i maska była do wymiany. Dobrze, że skończyło się w taki sposób, a nie inny, ponieważ auto, które jest bez dachu, jest co prawda nieco sztywniejsze, ale praktycznie nie ma żadnej osłony nad głową i gdyby taka sarna została szturchnięta czołowo, mogłaby ona wlecieć do środka auto przez szybę, a to mogłoby być katastrofalne w skutkach. Auto więcej przygód nie miało, naprawa była trochę kosztowna, niemniej auta tego Darek nie zmieniłby na żadne inne. Mamy jeszcze dźwięk silnika, posłuchajcie. Damian trafił na mój kanał, gdy sprzedał swojego R S a, więc przedstawia on swoje inne auto. Jest to Audi sprowadzone na zamówienie z U S A, rok produkcji dwutysięczny, po winie dwa tysiące jeden. Silnik to cztery i dwie dziesiąte litra, około trzysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Auto ma założone felgi dziewiętnastocalowe z Audi A siedem o nazwie Rotor. Jeżeli chodzi o modyfikację, to założony został układ wydechowy z Audi R S siedem, pedały od Audi R S sześć C sześć. Auto jest po pełnej korekcie lakieru, wszystko zostało wyprogramowane z kompa, nie ma żadnego czeka czy błędów od pomp, przednie soczewki mamy po regeneracji, środek jest to białe Recaro skóry z alkantarą plus zmiana biegów w kierce, a ta została również obszyta alkantarą.
Filip, pozdrowienia dla Ciebie. Filip chciałby przedstawić Mazdę trzy dwa trzy F z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest to Mazda z silnikiem jeden osiem plus gaz. Zawieszenie w tej Mazdzie jest gwintowane, posiada ona regulację. Mazda posiada też dużo naklejek, również posiada ona wydech przelotowy Remusa, a jeżeli chodzi o felgi, to są na niej założone siedemnastki. Posłuchajcie jeszcze dwóch dźwięków, jeden dźwięk to jest dźwięk silnika, a drugi to dźwięk przyspieszenia.
No dawaj.
Robert wysłał nam dwie zacne fury. Są to Dodge Ramy. Zdjęcia będą pokazywały się losowo i zaczniemy sobie od tego szarego, bez chromów. Ten Dodge jest jego brata, jest to wersja Sport z dwa tysiące piętnastego roku. Ten drugi jest jego, a on jest z dwa tysiące siedemnastego roku i to w nieco lepszej wersji. Oba są bardzo podobne, jest to czwarta generacja tych traków. Nie wiem, czy wiecie, ale palą one około trzydziestu litrów w nowojorskich korkach. Na autostradach spalanie spada o połowę. Zbiornik paliwa to ponad dziewięćdziesiąt litrów, więc nie ma problemu, że zabraknie benzyny. Auto Roberta kosztowało trzydzieści osiem tysięcy dolarów. Dodge jego brata był o około pięć tysięcy tańszy. Są to ich codzienne auta, brata służy bardziej do zabawy, a swojego używa troszeczkę do pracy, jeżeli jest taka potrzeba. Ma jeszcze Forda Transita z dwa tysiące szesnastego roku, ale jego już nie wysyłał. Jeżeli chodzi jeszcze o dźwięk silnika, bo taki został nadesłany, posłuchajcie. Krystian jakiś czas temu wysyłał Forda Focusa M K jeden jeden sześć z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Uzyskał on bardzo wysoką ocenę, za co dziękuję. Jako ciekawostkę Krystian dodał, że auto zostało sprzedane dokładnie w dniu, w którym pojawił się odcinek. Focusa, którego będzie miło wspominał, zastąpiło Audi T T osiem N z dwutysięcznego roku. Auto napędzane jest legendarnym, turbodoładowanym silnikiem o pojemności jeden osiem i mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Silnik jeden osiem T jest bardzo podatny na modyfikacje, więc w przyszłości planuje on delikatnie zwiększenie mocy. Auto stoi na siedemnastocalowych standardowych felgach aluminiowych. Są to felgi Audi, które dobrze się prezentują i nie zamierza ich wymieniać. Na zimę posiada on natomiast komplet zimowych opon na felgach stalowych o rozmiarze szesnaście cali. Ogólnie auto prowadzi się świetnie, a przyspieszanie sprawia niesamowitą frajdę. Nawet jadąc na L P G nie da się odczuć żadnej różnicy w mocy. Jedyna różnica to ta na stacji benzynowej. Auto przy bardzo dynamicznej jeździe spala trzynaście litrów gazu na sto kilometrów, co stanowi ekwiwalent pięć i dziewięć litra na sto kilometrów benzyny, więc auto dosyć fajnie pali. W trasie przy prędkości sto do stu dziesięciu spala około osiem litrów L P G. Dźwięk silnika jest atrakcyjny nawet na fabrycznym wydechu, także potem będziecie mogli sobie posłuchać. Auto pomimo wieku nadal wygląda atrakcyjnie, a nawet niektórzy się jeszcze oglądają.
Bartek chciałby nam zaprezentować swoją Zafirę po raz kolejny. Jest ona znana z czwartego odcinka pierwszego sezonu samochodów moich widzów, Zafira A O P C. Posiada silnik dwa zero T o mocy nieco większej niż ostatnio mówiliśmy, bo tutaj ma ona około dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści koni. Moc została podniesiona przez najważniejszą modyfikację, czyli wymianę całego układu wydechowego ze stali nierdzewnej w profesjonalnej firmie Inochi Motorsport. Pod maskę została włożona odregenerowana turbina wraz z kolektorem wydechowym oraz jego nową osłoną. Niebieski autobus został także minimalnie obniżony poprzez nowe amortyzatory Bilstein B cztery plus. Poprawiło to także jej prowadzenie w zakrętach, jednak dla lepszego efektu niedługo będą montowane rozpórki kielichów. Co do hamulcy, niewielka zmiana, ze zwykłych tarcz na tarcze nierdzewne. Ten niebieski autobus, jak go Bartek nazywa, daje jego zdaniem frajdę z jazdy, chociaż ma swoje gabaryty, pomimo to, że jest to auto rodzinne, które potrafi jednak w jakiś sposób zaskoczyć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Alan. Alan, pozdrowienia dla Ciebie. Alan chce być szczery i mówi, że subskrybuje mnie od niedawna, ale ogląda mnie od bardzo dawna, także mega doceniam szczerość. Wiem, że wiele osób jest takich na kanale, którzy nie subskrybują kanału, a oglądają, także jeżeli możecie, kliknijcie ten przycisk subskrybuj, a najwyżej kiedyś odsubskrybujecie. Z tego, co Alan sprawdzał z jego tatą, nie ma takiego drugiego samochodu w Polsce. Jest on zarejestrowany w Norwegii, więc oficjalnie może powiedzieć, że jest to jedyne takie auto w Polsce. I jeżeli chcecie, posłuchajcie trochę historii. Z tego co wiedzą, poprzednim właścicielem auta był emeryta z Norwegii i przez długi okres czasu to właśnie on nim jeździł. Właściciel niestety umarł, a jego córka chciała to auto oddać do klubu norweskiego weteranów, ale okazało się, że cena tego przerasta koszty auta. Córka więc zdecydowała się go sprzedać. Okazało się, że auto to sprzedała fanatykowi marki. Był on bardzo zakochany w tym aucie, a później w dwa tysiące dwunastym roku dochodzimy do momentu, w którym został odkupiony przez tatę tego widza za dwadzieścia tysięcy koron, czyli około dziesięć tysięcy złotych. Auto było kompletnie zaniedbane, więc postanowili go odremontować. W dwa tysiące trzynastym roku przyjechał do Polski i zaczął się remont. Skończył pod koniec lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc spójrzcie, robili je siedem lat, no wiadomo, z przerwami, ale zrobili wszystko co możliwe. Auto było rozebrane co do śruby. Teraz auto jest warte około sto trzydzieści tysięcy złotych. Używają go do rajdów weteranów. siedemnaste miejsce na pięćdziesiąt. Jest to rocznik sześćdziesiąty. Nie mylcie go z sześćdziesiątym drugim, ponieważ dwa lata później był produkowany pod nazwą Chryslera.
Arkson wysłał nam swojego Seata. Jest to dokładnie Seat Leon pięć F F R S T, rok dwa tysiące piętnasty, silnik jeden osiem T S I z D S G, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, felgi osiemnastki B B S, wydech Catback z firmy Friedrich Motorsport. Lampy w tym aucie to full L E D, przód i tył, sportowa kierownica z łopatkami. Posłuchajcie jeszcze, jak to auto brzmi. Adrian, pozdrowienia dla Ciebie. Adrian wysłał nam fajne auto Forda Mustanga piątej generacji z dwa tysiące jedenastego roku. Silnik V sześć, trzysta pięć koni mechanicznych. Wydech w tym aucie został podmieniony. Spalanie benzyny w trasie to około dziewięć do jedenastu litrów, a w mieście jest to od piętnastu do dwudziestu litrów na sto kilometrów. Ceny tego typu samochodów kształtują się na poziomie czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu tysięcy złotych. Autem w rok zrobione zostało pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i jak na amerykańskie duże silniki przystało, zero awarii. To by było na tyle, jeżeli chodzi o to podsumowanie. Całą serię wygrał Adrian, ale to oczywiście moje zdanie. Wy możecie mieć inne. Dajcie znać, kto według was powinien wygrać. My widzimy się w kolejnym odcinku, czyli w sezonie piątym.